Dzień dobry, dzień dobry. Witam, witam wszystkich serdecznie. 14 maj, środa. No i zapraszam Was na zerknięcie, co tutaj głos naszej duszy ma nam do powiedzenia. No i oczywiście, jaka energia będzie nam towarzyszyła w tą środę. Połączmy się z naszą duszą. Wdech, wydech. 3 razy i słowa, które zostaną wypowiedziane, być może pomogą Wam właśnie poczuć w połączeniu. W imię miłości, w zgodzie z moją boską wolą, przyzywam moją duszę, aby połączyła się z moim ciałem w 100%. Zobaczmy, co tutaj dla Was, dla nas chce być powiedziane od przewodników duchowych na ten dzień, środa, 14 maja. Oczywiście zostaw po sobie ślad, że tu byłeś, byłaś, jeśli możesz. Serducho w komentarzu. Co na tą środę? Uwielbiam tą kartę. Uwielbiam. Jaka energia na środę? Jaka energia na środę? 14 maj 2025 będzie nam towarzyszyła. Pamiętajcie, że jest to ogólne, jeśli chodzi o tarota. Natomiast z przewodnikiem myślę, że fajnie sobie wejść w tą energię i ją przeżywać. A energia z tarota może być przykładem dla Was, wskazówką, pomocą i miłość. 14 maj 2025. Zobaczmy. Kochani, dziś mamy jakiś cel. Ty masz cel, ja mam cel. A więc idziemy. Idziemy prosto. Strzałka jest. Wszechświat nam sprzyja. Wszechświat nas chce prowadzić. Idź dalej, idź. Zrób ten cel. To, co chcesz dzisiaj, 38, czyli 11. To, co dzisiaj chcesz załatwić, to, co chcesz dzisiaj zrobić, nie odkładaj. Po prostu idź.
<clears throat> Dziś możesz zacząć realizować jakiś swój cel. Dziś praca nie oznacza zmagań, ale prowadzi cię twój mistrz, nauczyciel. Im bardziej dopasujesz się do właściwej drogi w swoim życiu, z tym większą łatwością będą upływały ci kolejne dni. Gdy dziś popłyniesz właśnie z prądem, znikną wszelkie przeszkody, a ty całym sercem i duszą zagłębisz się w swoje wysiłki. Twoje oddanie opłaci się na dłuższą metę, ale nawet to nie jest istotne. Twoje wysiłki same w sobie stanowią po prostu nagrodę. Gdy dobrze i wiernie robisz to, co kochasz, czujesz się spełniony. Wyzwaniem jest oprzeć się pokusie przepracowania się. Działaj w sposób wyważony i miarowy, nie zapominając o tym, jak ważny jest dzień odpoczynku. Przynajmniej zrób sobie jakąś małą pauzę, może drzemkę. Tutaj mistrz, nauczyciel jest zadowolony z twoich postępów, ale również przypomina ci, że nawet jeśli kochasz to, co robisz, swoją pracę i czujesz, że mógłbyś pracować bez końca, to jednak twoje ciało i umysł ulegają zmęczeniu. Nie zapominaj o tym. Znajdź sobie mądrość, która podpowie ci, kiedy się odsunąć i orzeźwić duszę. Przesłanie na dziś: wyznacz swoje tempo. A jak wiecie, słońce jest jeszcze w byku, a byk ma swoje tempo, czyli pomału, a do celu. Idziemy do celu, nie pamiętając o tym, żeby się za bardzo nie przepracować. I mamy tą ziemię przepiękną, asa denarów, która mówi, dziś fajnie by było zasiać jakieś ziarenko. Dziś mogą przyjść wiadomości odnośnie pracy, finansów, nie wiem, inwestycji, coś zrobienia z pieniędzmi. To jest coś małego, ale wartościowego. Praca, szansa, możliwość zrobienia czegoś, co w dłuższej perspektywie może się rozwinąć. Bardzo dobry dzień na zasianie i dążenie dalej do celu. Fajnie. Zwróćcie uwagę, zapisujcie, co dzisiaj do Was przychodzi. Czy to wiadomość, czy to jakieś ważne decyzje, czy to jakieś papiery, czy dokumenty, czy Wy po prostu macie tu jakąś możliwość zasiania tego ziarenka. To jest as, a więc początek. Początek malutkiego, gdzie potem to rozkwita. Jeśli chodzi o miłość, mamy tu ósemkę kielichów Oczywiście ogólnie. Kochani, ósemka kielichów mówi, jednej osoby jest za dużo. Tu jednej osoby jest za dużo. Mamy tutaj dwie kobiety i mężczyznę, więc zwróćcie na to uwagę. Ale może być dwóch mężczyzn i jedna kobieta. Natomiast ósemka kielichów jest to energia emocjonalna, która mówi, to już jest ten czas, tutaj ja już nic nie mam do zrobienia, tu czuję, że trzeba by było to zostawić, że to nie jest dla mnie. Albo ty odchodzisz, albo ktoś odchodzi. Ktoś coś zostawia, ktoś kogoś zostawia, tak? Bo jest nas za dużo. Zwróćcie uwagę, co was tutaj nie cieszy, co was tutaj już nie czuję, że to jest luka, nie da się czegoś tutaj już zrobić więcej, gdzie jest to dobry dzień, aby iść po spełnienie, do dziewiątki, spełnienia marzenia, do szczęścia, do radości. A więc idźcie w to ku dziewiątce, bo dziś jest taki dzień, żeby zostawić to, co mi nie służy, to, co już nie jest dla mnie, to, co mnie tutaj, no może to nie jest łatwa energia, dla kogoś tutaj miało to być powiedziane, ale to jest taki dobry dzień, żeby się nad tym zastanowić. Ja Wam życzę pięknej środy. Idźcie do celu, idźcie po nowe, łapcie to, co przychodzi i zostawiajcie to, co już Wam nie służy, to, co już Wam przeszkadza, to, co gdzieś nie czujecie, że to jest dla Was teraz czas. Dziś ktoś zostawia, może zostawia całkiem na boku, nie wchodzę w to albo to nie dla mnie, bo dziś mam swój cel. Mam swój cel. Wszystkiego dobrego, buziaki, pozdrawiam. Do jutra, pa pa.